Siema, siema, witam was w dzisiejszym odcinku na stronie csgoskins.com, link do strony w opisie z kodem SNAJPER0 2 zł oraz 10 groszy na start i plus 10% do depozytu, a wpłacając przykładowo 100 zł macie 10 zł za darmo. Przypominam o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie, wpłacając minimum 8,40 macie szansę na wydropienie umpa za 33 zł, do nawet takiego akacza za 210, a wpłacając również 8,40 macie szansę na wydropienie innych skinów, wpłacając minimum 8,40, jak na przykład takiego MP7 za 100 zł, czy taką OGO SSG za 102. Przypominam również, że wpłacając minimum 10 zł macie szansę na wydropienie M4A4 The Coalition za 383 zł. <clears throat> I jeśli wygracie, no to wyświetli się wam taki oto komunikat, że wygraliście. No i potem możecie sobie tego skina odebrać w swoim ekwipunku, klikając po prostu odbierz. Przypominam również o konkursie na Discordzie. Jeśli wyślecie tutaj, że macie wpisany kod, no to bierzecie udział w miesięcznym konkursie, do którego wyniki będą na końcu tego miesiąca. Musicie po prostu wysłać screena, że macie kod wpisany. Jak wyślecie również, że wpłaciliście, no to też mega dziękuję. No i będę wiedział, że takie CGM-ki tutaj są, ale wystarczy mieć wpisany kodzik snajper0 i wysłać screena, a wyniki będą do końca miesiąca, 25 zł do wygrania, a my w dzisiejszym odcinku mamy 400 zł i z tego spróbujemy zrobić kosę. Przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich i żebyście nie wpłacili tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. Ale oprócz tego 440 zł to jest dosyć sporo, nie oszukujmy się. Więc generalnie tu nam nie chodzi o kosę, tylko bardziej już o jakąś ładniejszą kosę, no bo na waje to zawsze można zrobić, ale najładniejsza kosa to jest po prostu nie safari oraz nie zwykły, dziwny damasjańska stal czy coś w tym stylu. No, pierwszy nam niestety nie oddał, za dużo nam dało. A zrobiłem dosyć drogą bitwę tą pierwszą i mogłem... A nie, no standarda też bym nie wygrał, także mega lipa. No i co? No zostało nam 270 zł budżetu. Więc trzeba by było coś tutaj pokminić, żeby nam to pooddawało. Dajmy 3T, dajmy Ratlesa i dajmy Slime Case'a. Slime Case. 107 zł, dobra. Spróbujemy na underdogu. Zobaczymy. Underdog. Trzy skrzyneczki. No dobra, pierwszy fatalnie. Ej, dobra, mi jakoś underdog nie chce oddawać ostatnimi czasy. Nie wiem, o co chodzi, ej. Serio. Cały czas tylko tego standarda. Ostatnio jak dawałem standarda, to cały czas underdog.
Dobra, tutaj coś dało. Okej, i slime case. Oj, nie wiem. No nie, no i Factory New w StatTraku. Możemy wymienić punkty. 97 groszy. Jedna skrzynka to się w ogóle nie opłaca. Dajmy dwa razy Empressa na 5%. Do tego motor lo, a nie, bo nas nie stać. A ja może spróbujmy właśnie zrobić tak, że damy. O. Aha, na to nas nie stać. Dobra, to to. I do tego dajmy jakąś to na przykład. Nie no, serio jednego grosza nam brakuje? Dobra, no to to. I dajmy na trybie shared na 4 graczy. W sumie jak wypadnie taki jeden Empress Factory New, no to już jesteśmy na plus. Jak wypadnie Golden Coil, to niekoniecznie, chyba że Factory New. No i dobra, zaryzykujmy. Liczymy na to, że wypadnie chociaż jeden taki ten Akacz Empress, chociaż te 5% już się skończyły. Jest Decimator, ale tylko 80 zł. Fatalnie. No zostanie nam 20 zł tylko. Bo raczej tego już się nie odkujemy. Jeszcze mamy 400 punktów. No, nie wygląda to najlepiej, nie wygląda to najlepiej. Wygląda to wręcz fatalnie, bym powiedział. Ostatnio nam się udało zrobić kosę z 400 i to nawet ładną. Oj. No dobra, tu coś dało. 24 zł, zostało nam 25 zł. <clears throat> Z 25 zł to ja bym zrobił teraz tak, ammo case'y. I do ammo case'a bym dorzucił medium case'a i na 4 graczy na trybie standard. Skoro ten standard tak bardzo chce mi oddać, to niech odda teraz w ammo case'ie. Tu lubi często wypaść to taka emeczka wojskowa, więc fajnie, gdyby ona oddała. I zobaczymy. No nie no, pierwszy jest ok, jest ok, pierwszy. Chociaż ten Bloodsport dosyć warty swoje. Tutaj nie najgorzej. Dobra. Nie no dobra, jednak fatalnie. Dobra, ten Scar. Spoko. Bambo. Nie no dobra, Botros został Duality za 10 zł.
No i pograne, no i pograne, nie, mega pograne. No i jak zwykle zostałem wydymany. O, złotówka. No to mogę otworzyć sobie jeszcze jakąś skrzynkę. O, darmowy case'ik jeszcze. Pamiętajcie, że macie darmowego case'a na stronie. 8 groszy, let's go. I jeszcze tą skrzynkę na koniec. Nie oddała. Także niestety się nie udało zrobić ładnej kosy. Ładna kosa dopiero się zaczynała od... Ładna kosa, ładna kosa, ładna kosa, ładna kosa, ładna kosa. Gdzie jest jakaś ładna kosa? O! Tu jest ładna kosa. Taki już... Co to jest? Survival Knife. Za 715. No ale się niestety nie udało żadnej bitwy wygrać. Mega nam nie oddaje. Także co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia do następnego. Trzymajcie się. Narka!